Tu mamy fanta. Wczorajszy. Taki sekretnik wyszedł. No i dzisiaj postanowiłem spróbować go otworzyć. Zobaczymy, co w środku jest. Nie wiem, czy się uda. Tu jest widać zawiasik. Zobaczymy, jak to będzie. Czy da radę to w ogóle otworzyć i zobaczymy, co w środku będzie. Jeszcze nigdy nie otwierane. Najprawdopodobniej od czasów wojny. Ponad jakieś siedemdziesiąt lat leżał w ziemi. Zobaczymy, co, co, co w środku kryje. Niezawodny preparat. Bez lo... Każdy zna. <laughs> Dobra, spróbujemy to jakoś delikatnie otworzyć. O, o. Jest, już poszedł. O, o, o. O, niestety, ale jest pusty. Coś tu jest jakieś najprawdopodobniej zdjęcie, ale to już chyba wypłowiało. Ale ładnie się otworzył. Zawiasik działa. Niestety srebro to nie jest, tylko to jest jakaś alpaga, plater. Ale coś fajnego. Zobaczymy pod tym papierkiem, co kryje. O, niestety. Najprawdopodobniej zdjęcie, ale już przez tyle lat wypłowiało. Tak więc komisyjne otwarcie było. Udało się. Zawiasik działa. Tak więc cześć, na razie. Trzymajcie się.